Dzisiaj sobie zrobimy taki krótki vlog reprezentacji Polski, bo w sumie wypadałoby coś powiedzieć, bo za chwilę Euro. Dzisiaj jeszcze o 18 mecz z Islandią, więc trzeba będzie obejrzeć. Ekran wariuje, jak zwykle w sumie. Ale to nie jest ważne, gadamy o reprezentacji. Także zapraszam. Także no już znamy mniej więcej listę powołanych. Był mecz jeden towarzyski sparring z Rosją. Nic tam nie mówiłem w sumie, bo nie trzeba było. Myślę, że tym występem Świerczok kupił sobie Souzę i wyjazd. I możliwe, że w meczach, kiedy już będzie taka stricte pewna sytuacja, to spokojnie będzie mógł wejść, ponieważ nie wiem, jak będzie wyglądało. Świderski zobaczymy, czy dzisiaj zagra. Mam nadzieję, że zagra, bo chciałem go zobaczyć dzisiaj. I w sumie tyle. Niestety dzisiaj dowiedzieliśmy się, że oprócz Piątka zabraknie też Milika, czyli i tak naprawdę mamy trójkę. Lewy, Świerczok oraz Świderski. Kownacki też tam było, że ma jakiś mały uraz, ale tak naprawdę po meczu z Rosją, ale to zaraz może. Dobra, przede wszystkim, że cała plaga tych kontuzji, bo nie jechał Piątek, nie mógł pojechać Reca, ktoś jeszcze nie mógł pojechać, tylko nie pamiętam kto. No tak, ale to nie jest ważne. Przede wszystkim z Islandią powinniśmy na spokojnie wygrać, bo to nie jest ta Islandia, która była w 2016, że była uznawana za taki naprawdę, no można powiedzieć, zaskoczenie i naprawdę piłkarsko dobry kraj. Teraz to wygląda nieco inaczej, zwłaszcza że nie zagra Sigurdsson z Evertonu, więc tylko nie. Co do meczu z Rosją, Świerczok zaprezentował się dobrze. Kownacki to jest po prostu mem i po prostu to, że on jedzie, a nie jedzie Szymański, który miał świetny sezon, no to jest po prostu śmiech. Przede wszystkim myślę, że najbardziej czy Puchacz, powiem tak, dużo osób do Puchacza coś ma, ja powiem tak, myślę, że takie powołania, takie coś, może nie zagrał jakiegoś wybitnego meczu, ale i tak jest to, myślę, że nawet dobra opcja jak na niego. Bo w sumie lewej obrony my nigdy nie mieliśmy wybitnej jak na razie się na to nie zapowiada. To może być, ale to pamiętajmy, to były jego debiuty w reprezentacji, więc dałoby mu spokój. Tak, tutaj jeszcze tak, nie jedzie Milik, bo coś tam się <laughs> okazało dzisiaj z urazem, że nie jedzie. W piątek coś wiadomo było, że z tą kostką coś tam nie wyszło. No, tak. Z innych rzeczy, co mnie dziwi, że jedzie Linetty. To jest jedyny plus taki, że on ma jakieś tam doświadczenia w tej kadrze, ale z drugiej strony on w Torino grał sezon tak tragiczny, że ja nie mogę. I nie widzę sensu, żeby go brać.
Więc trochę się w tym aspekcie zdziwiłem. A oprócz tego, co tam jeszcze myślę, że można zaznaczyć, bramka jest dobrze obsadzona, bo w sumie to mamy rodzaj. Fabiański niby nie zrobił, niby coś zrobił przy tym golu, ale niby nie zrobił. Ja bym <laughs> aż tak co na nim psów nie wieszał. Szczęsny Wojciech, myślę, że pewna jedynka. Skorupski to jest trzeci bramkarz i tak naprawdę nie wiem, czy on będzie coś bronił. W meczach. Jeszcze w sumie mam jedną obawę odnośnie Lewego. Lewy na Euro 2016 strzelił jedną bramkę, a w eliminacjach był chyba królem strzelców. Teraz jest tak, że tam pobił ten rekord Gerda Müllera, tylko nie wiem, czy przez to, że on grał aż tyle, tam dostał też kontuzji, czy nie będzie on jakby przemęczony i czy będzie w stanie nam coś pomóc na tym Euro. I zobaczymy. Bo szczerze boję się, że zagra znowu nie tak, jak trzeba było. Na Euro 2016 zagrał w sumie, strzelił jedną bramkę z Portugalią. Tak, bo tak, jeżeli chodzi o fazę grupową Euro, z Irlandią było 1-0, strzelił Milik. Z Niemcami było 0-0, z Ukrainą było 2-0 i chyba dwa gole strzelił Błaszczu. Znaczy, że Szwajcarią też strzelił Błaszczu. Plus karny to się nie liczy. A w Portugalii strzelił właśnie Lewy. Jak będzie teraz, zobaczymy. To jest trochę inna kadra, trochę inny selekcjoner. Znaczy trochę, no bardzo inny. Ale zobaczymy. A czy jest coś, co można przemyśleć? Jeszcze nie wiem. Szczerze nie mam pojęcia. I myślę, że to byłoby na tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Elo. A i jeszcze tak. Na mecz z Islandią typuję wynik 2-0 dla nas. Na Euro typuję, że... Słuchajcie, ja bardzo chciałbym, żebyśmy wyszli z drugiego, ale z trzeciego myślę, że wyjdziemy, ponieważ ten projekt cały zaczął się za późno, myślę, żeby dać radę. Myślę, że tak, no. Słowację wygramy 1-0, jeżeli się uda. Z Hiszpanią raczej przegramy, ale zobaczy, raczej na pewno przegramy, ale czy to będzie duża przegrana, to się okaże. Ze Szwecją, jak będzie remis, to będzie, myślę, że dobrze. Trzecie miejsce raczej będzie dla nas takie akurat, że dostaniemy. O drugie będzie ciężko, ale zobaczymy, jak to będzie. To w sumie tyle. Już naprawdę dzięki za uwagę. Elo.